Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Walking Dead New Frontier. A w poprzednim odcinku niestety straciliśmy naszego Giga Chada. Znaczy, mam nadzieję, że on jakimś cudem przeżył, ponieważ zaatakowały go zombiaki i on spadł z nimi z tego mostu czy tam wiaduktu. A co jeszcze? David chciał nas pobić, no i w sumie nas pobił, ale my go złamaliśmy tym, że cały czas mówiliśmy, że go kochamy. Jak brata oczywiście, żebyście sobie <laughs> tutaj nie, do, nie robili jakichś teorii spiskowych. Eee, I co? I postanowiliśmy z Kate jechać, ocalić ludzi w Richmond, a raczej spróbować. Tam natrafiliśmy na a, ludzi z Królestwa, między innymi właśnie Jezusa. No i zobaczymy, jak pójdzie cała ta akcja. Dobrze, że to jest tak ciężki sprzęt, że oni po prostu mogą się tam wjechać i wszystko rozwalić, cały ten tłum.
Full steam ahead.
Ja bym chciał normalnie strzelać, czyli prawy przycisk myszy wycelować i lewy przycisk myszy. Takie klikanie E to nie jest za bardzo satysfakcjonujące.
There's too many! Try the other setting!
Aha, no to to mi się podoba. Tylko zaraz amunicji nie będzie.
They're piling up on the thing! The basket!
Shit, I'm empty!
No to chwila i już nie ma naboi w magazynku, jeśli się ma tryb automatyczny.
Here, take over!
Już lepszy jest półauto.
Let's plug the breach with the damn truck!
Aha, tylko mogę W klikać. To nigdzie nie skręca. Co, udało się?
Here we go.
Nie, nie za bardzo.
Fingers crossed.
No szybko, zrzucaj to. No na razie musi wystarczyć, później będzie to wymagało jakiegoś umocnienia.
That's it! Let's get out of here!
Ja bym to jeszcze łychą zostawił.
Jesus! Over here! We need to round up these walkers! Head them towards the gate!
Welcome back.
I thought we were coming back to, uh, well, not to this. It's just a little surprising, that's all.
I'm just glad you didn't give up on us. Real glad.
I gave you my word.
Javi, we have to go after Gabe. These guys can take care of the rest of the walkers. Go, Javi. I'll help out here.
Okay. Let's go, Clem.
No dobra, zobaczymy, jak tutaj się sytuacja z rodziną potoczy. Myślę, że tam Jezus i jego kolega sobie poradzą z tymi zombiakami, żeby ich wyprowadzić. Widać, mają w tym doświadczenie. O. Co? Ale...
Oh, David, no!
Czy to jest rana postrzałowa? Jest motocykl.
Gabriel! Oh, oh please, no.
Co, ugryzione?
I... I...
No.
Uh,
No.
E,
I tried to stop him, Javi. <coughs> That's when we crashed.
God damn. David!
He fought for me, Javi. Until they... <coughs> But I couldn't. There were so many. I fucked up. After everything you taught me. Oh, it really hurts.
No, no, no. Not you too.
I'm so sorry.
No, Gabe! No.
Do me a favor, Clem.
Gabe, no.
Take my cards.
What?
My playing cards. Grab them.
zawsze to jakaś pamiątka po nim.
Teach A J euchre. Okay?
Okay.
Be strong, Gabe. For whatever comes next.
I will.
You'd better. Bye, Gabe.
Kolejna osoba, na której zależało, Clementine, odchodzi z tego świata.
Bye, Clem. G- give me your gun, Javi. I don't want it turn into a muerto.
Gabe. Gabe, I don't know if I can let you do that to yourself.
And I can't make you guys do it for me. Just give me the gun. Hurry. Javi.
No. No, Gabe. I'll do it.
Okay.
Tyle jesteśmy winni mu.
Okay. You may not be my father, Javi, but you are a great dad.
On nie powinien ciągnąć za spust.
I, I love you, Javi.
I love you too, buddy.
Jestem ciekawy, jak Kate to wszystko zniesie. Kate może się nie otrząsnąć. Jestem ciekawy też, jak potoczyłoby się historia Gabe'a, gdybyśmy za nim pojechali od razu. Czy on wtedy miałby szansę na przeżycie? Trzy dni później. Mhm, Trippa też zawiesili chyba. To jest raczej on. Przynajmniej bardzo podobny do niego. I David jeszcze. A nie, Gabe i Mariana.
I'm glad you helped me, Javi. But I can't stop wondering how things might be different if you hadn't. Maybe Gabe wouldn't be with Mariana right now. They deserved better, Javi. Better than us. Gabe. Mariana.
Oby Kate nie wpadła na jakiś głupi pomysł.
Usually the quiet scares me.
What about now?
There's a lot of work to be done. The herd could come back. Still, though, I feel more calm here than... than I ever did in an old van on streets with no streetlights. We earned this, Javi. We earned feeling calm in the quiet. Let's start a family. You and me.
Szybko się otrząsnęła po tym, co przed chwilą powiedziała.
A fresh start. What do you say? I think it'd be good for us.
You're on. Let's start a family.
You don't think it's selfish? It's not the safest world outside of Richmond. Or inside it, truth be told.
So long as I got you, I'm not too worried about it.
We'll be up there before we know it.
Better do something worthwhile in the meantime.
Myślę, że kiedyś na streamie mogę zrobić coś takiego, że będę przechodził The Walking Dead tylko właśnie z innymi wyborami, bo widzę właśnie, że wiele wątków jest tutaj dla mnie zastanawiających. Co by było gdyby. Miejmy nadzieję, że Kate właśnie poradzi sobie z tym wszystkim.
Heading out?
Yes, indeed. We came here to put an end to the raiding. Looks like that's been done. Glad we got it settled. Gotta move on.
We lost a lot. We may have helped fix things, but there was a cost to it all.
There usually is, unfortunately. I was worried about you, Javi. About who you are inside. You helped save these people, though. That goes a long way for me. Second chances are in short supply these days. That's what this place can be if you let it. Trust me, though, life within walls is a hell of a lot different than life on the road. Don't take shortcuts like Joan. You gotta do the right thing. Always. Good days, and especially bad.
I don't know if I'm gonna stick around. Richmond and I have had issues.
Understandable. But if you do, after dust settles, people start looking around. They may look at you for what to do. I read people pretty well. Little gift of mine. You're a capable guy, Javi. Change is in the air here. You can lead that change, and I think you should. For the better. God knows this town could use it.
You know what? I'm gonna step up. Lead this place in the right direction.
Then as far as I'm concerned, Richmond's in much better hands than it was.
Mam nadzieję.
Be vigilant. Trouble never stays too far away.
Przecież ten w zielonej koszuli to jest ten gnojek, który mierzył do nas z broni. Na usługach Joan. A on żyje?
You're alive.
Don't remind me. I'm not gonna say thank you for keeping me alive, but I'm gonna try and find something out there that might make me say thank you.
Ale jak?
Someday.
So where's A J? Tell me. Where?
You know Clem won't rest until she finds A J. Where is he? Please, man. For her sake.
He's at McCarroll Ranch. It's not too far from here.
McCarroll.
That's... that's where we left him, at least.
Thank you. Good luck out there, Doctor.
So you're out of here too, huh?
Yeah. It's time. I have to find A J, Javi. I've waited so long.
Ja bym jeszcze poszedł do Kate zobaczyć, jak się czuje.
But could you do me one last favor before I leave?
Lubię ten motyw z pierwszego sezonu.
I used to do this for my niece.
That's nice of you.
She thought I was terrible at it.
Were you?
None of your business.
I have to see A J, Javi. I have to see that he's okay. Do you think he remembers me? At least a little?
Who could forget you, Clem? No one who knew you, I guarantee it.
Yeah, maybe. Everyone told us he was better off. After everything that's happened, I'm starting to think they're right. I don't know if I was a good mom or not. I can't stop thinking about it.
It's not about good or not good. You kept him alive. You did your job.
Until someone else had to do it for me.
Gabe told me you used to play baseball.
I did. I loved it.
He told me you fucked it all up, too.
Yep. Sure did.
Well, you survived.
I had to.
But you loved it. How do you survive that? How?
You get back out there and find something better.
There may not be something better out there.
You won't know until you step outside. All done.
Well, how's it look?
Nie jest źle. Powiedziałbym, że jest bardzo dobrze.
You know what? I'll grab your hat. <laughs> I remember this team. Your dad ever teach you about baseball?
No, not really.
Well, you come back, and I'll tell you all about it.
It's a deal. If I bring A J back with me, will you teach him too?
You bet. He belongs with you, Clementine. Bring him back.
Tutaj jest bezpiecznie. To na pewno lepsze niż włóczyć się po całym świecie opanowanym przez zombiaki z y, małym dzieckiem, które potrzebuje dobrze zjeść, dobrze się wyspać. Zresztą jak każdy człowiek. Jest Kate dobrze się czuje, widzę. Jest uśmiechnięta. Ciekawy jestem, co czeka Richmond. Czy faktycznie tutaj będzie taka sielanka cały czas? Czy może jakieś kolejne najazdy jakiejś innej grupy? Czy może znowu horda przyjdzie? Okej, czyli to byłby koniec chyba New Frontier. Dawid i ty, wasze relacje opisuje współczucie. W dniu, w którym zmarł twój ojciec, po tym jak David cię uderzył, przyjąłeś jego dłoń. Próbowałeś opuścić Richmond bez Davida i kiedy David cię potrzebował, byłeś z nim. Kate i ty, wasze relacje opisuje miłość. Na złomowisku pocałowałeś Kate, poparłeś plan Kate, by uciec z Richmond, powiedziałeś Kate, że chcesz z nią być, powiedziałeś Kate, że chcesz założyć z nią rodzinę.
Gabe i ty, wasza relacja opisuje bezpieczeństwo. Zdenerwowałeś Gabe'a, odmawiając spędzenia nocy w przyczepie. Powiedziałeś Gabe'owi prawdę o jego koledze z sąsiedztwa. Zanim wyruszyłeś za Gabe'em, pomogłeś Kate uratować Richmond. Zastrzeliłeś ugryzionego Gabe'a, by się nie przemienił. Twoja historia. Trip. Uspokoiłeś Tripa, mówiąc, że nie wpakujesz się w Prescott w kłopoty. Na złomowisku pojechałeś z Tripem. Trip uratował ci życie, mimo to nie jego chciałeś ocalić przed egzekucją. Eleanor. Kiedy jechałeś na złomowisko, zostawiłeś Eleanor Prescott. Eleanor poinformowała Joan o twoim planie mającym na celu ratowanie Davida. Ostatecznie nie wybaczyłeś Eleanor i jej zdrady. Ava. Clementine odrzuciła propozycję Avy, by dołączyć do Nowego Ładu. Wtedy przekonałeś Ewę, żeby ci pomogła po tym, jak nakryła cię z Gabe'em na kradzieży broni. Ostatecznie chciałeś, żeby przeżyła Ava, lecz Joan zastrzeliła ją, by dać ci nauczkę. Lingard. Clementine zignorowała radę Lingarda dotyczącą A J'a. Odmówiłeś Lingardowi śmiertelnego zastrzyku. Lingard zdradził ci, gdzie znajduje się A J. Konrad. Pomogłeś Francie w grze w pokera przeciwko Konradowi. Kiedy Gabe zagroził Konradowi, przekonałeś bratanka, by opuścił broń. Później zastrzeliłeś Konrada w tunelu, kiedy zaczął grozić Gabe'owi. Jezus. Kiedy poznałeś Jezusa, zaufałeś mu i nie, staw-, nie związałeś mu rąk. Powiedziałeś Jezusowi, że zrobisz wszystko, by przetrwać, czym go rozczarowałeś. Obiecałeś Jezusowi, że pomożesz popra-, poprowadzić Richmond. Joan. Powiedziałeś Joan, że to Nowy Ład odpowiada za śmierć Mariany. Sprowadziłeś Maxa, żeby ujawnił występki Joan przed Radą Richmond. Zastrzeliłeś Joan. Clint. No właśnie, co się stało z Clintem? Clint wyrzucił cię z Richmond za zamordowanie Rufusa. Być może Clinta jeszcze gdzieś spotkamy w dalszej części historii, skoro jest tutaj znak zapytania, że nie wiemy, czy umarł, czy coś się z nim stało. Odmówiłeś Clintowi, by w spokoju opuścić Richmond. W tej chwili nie wiadomo, gdzie przebywa Clint. Did stand with David on the ledge? Nie, no krawędź w każdym razie. Eee, zdecydowana większość graczy stanęła u boku Davida na tej krawędzi na dachu. What did you say to David about Kate? pięćdziesiąt trzy przecinek sześć procent graczy przyznała, e, że kocha Kate. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem przecinek trzy came clean about your relation with Glenn, with Kate. Came clean. Nie wiem dokładnie, jak to przetłumaczyć. Aha, piętnaście przecinek dziewięć procent zaprzeczyło jakiejś relacji z Kate, ale Dawid y, nie uwierzył. I dwa przecinek dwa procent graczy nic nie powiedziało. Większość graczy e, E, pokazała miłość do Davida, nawet kiedy on wyładowywał na nas swoją złość. I zdecydowana większość graczy została z Kate, a dopiero później pojechała szukać Gabe'a. After the fight with David, Clementine teamed up with you and and forty-six seven. Okej, czyli że po bójce z Davidem Clementine stanęła po naszej stronie. Myślę, że to jest pozytywne, a tutaj widzicie pięćdziesiąt trzy przecinek trzy procent graczy miało coś innego, że nie stanęła po naszej stronie. Twoja Clementine to mistrz przetrwania. Clementine wraz z A J-em podróżowali samotnie przez niebezpieczne tereny, walcząc ze szwendaczami, z trudem uszli z życiem. Clem zmuszona była schować dumę do kieszeni i dołączyć do nowego ładu. Wykorzystała ich zapasy, by pomóc przeżyć komuś, na kim jej najbardziej zależało. Nie okazała skruchy nawet wtedy, kiedy ją wygnano. Kiedy Javi i David bili się przy wieży ciśnień, Clem przypomniała sobie podobną sytuację, gdy zatrzymali się z towarzyszami na postój podczas zimy. Wymierzyła w Davida i powstrzymała jego zapędy, nie zabijając go. Kiedy David opuścił grupę wraz z Gabe'em, Clem postanowiła pomóc Kate w uszczelnieniu dziury w ogrodzeniu. Uznała, że mo- mogą z A J-em potrzebować w przyszłości schronienia, jakie zapewni Richmond. Okej, tu jest jeszcze scena po napisach. Ciekawe, że ona zna drogę do tej farmy, czy tam rancha.
I'm gonna find you, A J.
Ale że ona nie wzięła żadnego plecaka ani nic. Jednak w tych czasach plecak na pewno się przyda. To nie koniec przygód Clementine. A więc to było na tyle, jeśli chodzi o e, The Walking Dead New Frontier. Tu jeszcze mamy, możemy wrócić sobie do naszych wyborów różnych. A więc myślę, że później już zaczniemy następny sezon, chyba skupiając się w głównej mierze na Clementine. Także co? Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi naprawdę ten sezon bardzo się podobał. Świetną robotę odwalili twórcy. No i co? Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!